Na C702 wygląda to tak, że po przegraniu plików mamy tutaj dwa te pliki, odpalamy z install. Miałem wcześniej zainstalowaną, pyta się, czy zastąpić, dajemy na tak. Dajemy na tak. Aplikacja się instaluje. Zapisujemy w grach, uruchamiamy. Trzy opcje do wyboru, wybieramy wbudowany klawiszem OK. Pyta się, czy zezwolić na wysyłanie do internetu. Się zgadzamy. Czy korzystać z usług lokalizacyjnych, też się zgadzamy. No i aplikacja powinna się połączyć. Trying open, czyli próbuje się połączyć z internetem. Jeszcze nie znalazł no GPS. O, właśnie się połączyło z internetem. Zaraz powinny też... No, zgasło. Zaraz powinny się pojawić pakiety z GPS-a z pozycją. Status wysłano, wszystko ok. Pozycję mamy przesłaną na stronę.